Witam was ponownie z strony Halavander i gramy dalej w Brothers. Okej, możemy dalej. Ostatnio mieliśmy nieprzyjemności z koszmarem i nocą. Tak czy inaczej, jeszcze chciałem zwrócić uwagę na pewien komentarz, który pojawił się pod ostatnim filmem. O Jezu, szybko uratować go, znowu musimy!
Maruhadi!
Zwariował.
Ta! Nayi, ilata!
Idź, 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 idź. Chodzi mi o to, że ktoś napisał, pytał się, czy będę dalej, czy mam jakieś serię na... Czy będę jakieś serię nowe wymyślał, tworzył, tak dalej, no...
Hayi.
Nie, dziwne pytanie, przecież w końcu nie ogłosiłem końca kanału, czy coś w tym rodzaju. Oczywiście, że mam zamiar dalej kontynuować. Co jest tam dalej? To jest tutaj. Co tu jest? Jakaś skrzyneczka? Nie! Kurczę, przepraszam was serdecznie. Przepraszam was serdecznie, to był mój błąd. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli powtarzać tej... Musimy. Kurczę, akurat zapis tu słaby, kiepski niestety. Ale za każdym <laughs> razem jednak chyba będę to przeżywał. A co on zrobił? Skoczył? Jak potem poszliśmy? Słyszeliście, to coś się stało. Mega, ale ta gra nie jest jednak rozrywkowa i zabawna czy coś.
La, lamot!
Nadchodzi! Idź, rany. Niestety sterowanie też trochę się postać blokują. Wstawaj, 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 wstawaj.
Walila, hayi.
Nie. Coś się stało. A nie może jeden brat zostać? Nie, no musi zejść.
Hey, nai!
A bo on bez niego nie przejdzie. A nie może ten zejść? A niestety, kurczę, głupia, głupia, głupia sprawa. Dobra, więc na początku samym, zanim cokolwiek jeszcze zrobię, to po kolei ich przeprowadzę. Ponieważ trochę ciężko mi się skupić na dwóch postaciach naraz. Okej, wejdź tutaj i czekaj. A, okej, to się po prostu rozwalił ten.
Atta.
Bierz skrzynkę. A my mu oddamy skrzynkę teraz pewnie. Trzymaj. Smutna nuta. Tak nazwijmy. Smutny dźwięk. Tylko żona i dziecko prawdopodobnie. A pochowaliśmy ich. Okej, zostawmy tego biedaka w spokoju. Dobra, chodźmy dalej. Myślałem, że pokaże nam drogę jeszcze. A że dom spłonął, to nie chodzi o to, że ten... Nie wydaje mi się, żeby chodziło o to, że coś nadchodziło, coś się stało. Po prostu jego dom spłonął. Że po prostu, głupia sprawa, nie? Tak powiedzieć, po prostu <laughs> coś głupiego. Mam nadzieję, że dalej sobie nic nie zrobi. E? Co ja to mogę zrobić? E?
Da.
On musi przejść na drugą stronę. I dźwignię drugą pociągnąć, z tego co rozumiem. Ale jak ja mam tam przeskoczyć? Czy dam radę w ogóle? Uff, wow! Okej. No zejdziesz tędy, no mach. Naokoło. Nie wiem, czy musi uchat na raz. Albo najpierw to z prawej, najpierw to z prawej, żeby tam to się tego zablokowało. Teraz? A nie. A widzicie. To kto coś takiego konstruuje w takim miejscu? To jest dla mnie ciekawe. Dobra, programiści, tak? <laughs> Ale tylko chodzi o to, że trochę nie dowierzam, żeby ciągle tutaj ktoś patrolował i żeby przeprowadzał przechodniów. Przecież jak dwójka starszych osób będzie chciała przejść, no to nie da rady. O, piękny będzie tutaj widok, już to czuję. O tak. Wow.
Niesamowite połączenie po prostu. Niesamowite. A właśnie, wracając jeszcze. Chyba powiedziałem, tak, skończyłem to, że dalej przecież będę tworzył serię i tak dalej, więc dziwne pytanie, czy mam w planie jakieś kolejne nowe serie? Oczywiście, że ma, tak, tylko na razie chciałbym się skupić na Brothers, bo to jest naprawdę warta uwagi gra. Niezależna swoją drogą. Następne dwie gry, które mam zamiar nagrać, nie są niezależnymi. A jedna naprawdę mi się spodobała, nie sądziłem, że tego rodzaju gra mi się spodoba. Specjalnie chciałem najpierw wygrać ją. Ale na razie skupmy się na Brothers. Wow, widoki są nieprzeciętne po prostu. Niesamowite. O, uwaga. Co się dzieje?
Dali.
To tu? Czasem, jak długo jest ta gra?
Dia. Atai.
A, tamtędy trzeba przejść i trzeba tam się dostać tędy. O, rozumiem, rozumiem. Nie, myślę, że to można skoczyć. Na to by wyglądało, kamera by na to pozwalała w sumie.
Ata.
Nie mogę cię wyskoczyć, bracie? Nie mogę. Bez skojarzeń z poczuchy. Ale nie chcemy też ich wypuścić. Więc zamknijmy z powrotem.
Ja. Da.
Nie możemy zamknąć z powrotem bramy? Ale chamstwo. Mogę wziąć owcę? Mogę barana? A mogę jeździć na baranku. Ale fajnie. Tylko po co? E? Po co? A, okej, łapię. Mamy skoczyć tam, przeskoczyć na barankach. O, muzyka się ładnie zmieniła. Trochę klimat... Czy to nie jest klimat trochę Borderlands? No, fakty, to prawda. Ale to się chwali. Muzyka z Borderlands była piękna. Jest nadal, co ja gadam, była. Wow, ale jakie widoki. Praca kamery. Coś niesamowicie świetnego. Dzięki wielkie.
Wishumaru, Wishumaya.
Zmykajcie, zmykajcie. Wielkie dzięki. <laughs> Fajnie wymyślają te wszystkie sekwencje. O! Szaleniec, szalony doktor? Hej, wy tam! Pomóżcie mi! Ale czy pomożecie mi? Coś w tym rodzaju. A, łapcie.
Ja.
Spoko.
A drugi nie dasz? Zaraz, zaraz, jak ja mam tam zanieść to?
Atta.
A, <laughs> okej, chciałem tak zrobić, tylko że... A, bo to był trening, na samym początku były piłką rzucanie. Czy z tym przejdzie, to muszę też rzucić. A, też muszę rzucić. Okej, szykuj się, bracie. Uwaga. Aha! Tylko czy to wszystko? Tylko jedno musimy tutaj?
Atta.
A ta. Do góry. Up we go! Jak on tam utknął? Ciekawy jestem. A, pewnie się rozwaliła zębatka i tyle.
Da.
Tędy! Za staruszkiem! Brać go! No, pff, znowu mi się postacie pomyliły. Tu. Nie bój się, koleś.
Il. Wendahi. Alatia. Iya. Mali. Sa.
Możemy pożyczyć twój tego pewnie. Twoją lotnię. A on spoko.
Il. Wendahi. Alatia. Iya. Mali. Sa.
A, dzięki wielkie, dziękujemy, dziękujemy, tak, tylko tyle. Pomogliśmy mu się tutaj dostać w końcu, no to coś nam jest winien. To jest tam, to było tam z prawej, ale co tu jest? Jakiś dźwięk tu można zrobić, pewnie też jakieś osiągnięcie, ale nie wiem co, nie wiem jaką melodię miałbym odegrać.
Ja.
A więc dobra, ruszajmy dalej. Lotnią! O, możemy aż tak spojrzeć. Fajnie. Wow. Ty, tak, to jest światło zapalone, więc ktoś tam jest. Klatka jakaś? Dobra, nie ma co dalej zwlekać. Ruszajmy w drogę. Oj, coś że to będzie bardzo, to bardzo ciężkie.
A, będę musiał przechylać. W prawo, w prawo! Spoko, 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 spoko. Wyrównać lot, chłopcy! W prawo. W prawo! Trochę lewiej, trochę lewiej. Okej, prosto, prosto. Nie! Nie lewiej, prawiej, pomyliłem się wcześniej. I mocno w prawo, mocno w prawo! Okej. Wyrównać lot, wyrównać lot. O. Lewiej, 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 lewiej. Okej. No! Nie to beże? Co to było? Już nie trafiłem w nic. A, rozpada się po prostu. O kurczę. Zginąłem? Zginąłem? Myślałem, że tu mogę wylądować. Nie, proszę cię od początku, kurczę, głupota, szkoda. To psuje strasznie nastrój i człowiek chciałby po swoją drogą tego od razu wznieść się w przestworza. Co, ale czemu się ta maszyna psuła? Nagle, nagle tak. Źle poleciałem? Nie wierzę w to. Ho! Ale ciężko będzie, znowu czuję to. Dobra, trochę prawiej. Nie, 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 co gadam. A nie, tak, trochę w prawo. Mocno w prawo teraz w sumie. Ale muzyka jest świetna. Okej. Już wystarczy tego. Dobrego. Raczej right. <laughs> Okej, prawie, prawie troszkę. Nie aż tak, nie aż tak, nie aż tak. Równaj lot. Prawiej, prawiej. Teraz prawiej. Ja mogę tą maszyną do góry lecieć? Chyba nie mogę. To one nie, naprawdę, to nie ja, nic nie zrobiłem. Ale nie dokładam lecieć.
Lecimy tam? O, udało się, zajebiście, okej. Gdybym wiedział, że ja tam nie mam lądować, ja dałbym głowę, że mam tam lądować. Fajnie, że te urywki, te fragmenty są krótkie, nieprzedłużane.
Honida.
Spójrz.
Dia. Atai.
Użyjemy liny.
Dali.
A, przywiąż sobie linę do siebie, okej, rozumiem. Takie bezpieczeństwo, że jeden drugiego zawsze utrzyma. Ciekawe, dobra, chodźmy dalej. Hop. O, ale muzyka super klimatyczna w tej grze. A o to chodzi. Nie, ty się trzymaj, teraz ty. Nie ty! Jezus Maria, kurwa. Ja się przestraszyłem. Wow, aż monitor pluł. Sie! Ty teraz. No poczekaj na brata, bo ściągniesz go zaraz, no i co będzie? Fajny pomysł, niesamowity, ciągle coś nowego jest. A, okej. Okay. Nie da się na górę? A, teraz tutaj. Teraz ty. Op. Idziemy dalej. Niesamowicie fajny wymysł. Coś nieprawdopodobnego, że ktoś na takie coś wpadł. Nie ma tutaj jednostajnej aż tak akcji. Ciągle coś się dzieje, ciągle jest jakaś nowa postać. Ciągle jakaś akcja. To jest coś nowego, jakieś zwroty. Tak jak ja zobaczyłem tego mężczyznę, który chciał się powieść, po prostu to jest serce w gardle, co się dzieje. Myślę, że są jakieś potwory, coś w tym rodzaju. Nie, a to zwyczajnie, na zwyczajnym świecie po prostu, czy zwyczajniej. W takim świecie po prostu, no normalnie ten spłonął mu dom, tak? Coś strasznego, ale normalna, no kataklizm zwyczajnie, nie?
Atta.
Okej, teraz tędy? Mamy się na tym wspiąć?
Da.
Wspię się. No, to dziwne, że tak trochę to potrwało, zanim skojarzył, że kazałem mu się wspiąć. Tak czy inaczej.
Op. Okej, teraz w prawo. Okej, poczekaj, aż trochę brat przejdzie, żeby go tam nie staranował przypadkiem. Okej. Nie wiem w sumie, czy oni idą i dostają. Nie wydaje mi się, że dłuższe ręce ma starszy brat, więc... A teraz muzyka przypomina Kroniki Czarnego Księżyca. Nie wiem czemu. Wow, szybko, szybko! Nie wiem, czy kojarzycie grę Kroniki Czarnego Księżyca swoją drogą. Muzyka była tam wybitna. Uwaga! Okej. Jesteśmy na miejscu, niesamowite. Okej, ta lina już nawet jest niepotrzebna, możecie ją rozwiązać, ponieważ będzie wam teraz tego... A nie, może jeszcze. A jednak jeszcze, okej. A no w sumie jak otworzycie sami taką bramę, no, rozumiane. Nie ty! Jezus Maria, ja się wystraszyłem, że... Też nie... Ten brat. Chyba też tego doprowadzić tutaj. No, ciężko mi tutaj czasami sterowanie obczaić. Co to jest tutaj? Bo tam mamy iść na pewno. A tu? A, tu nic nie ma. Ostrożnie, nie spadajcie. No, łatwo powiedzieć, tak? Nie spadajcie. Jakby chcieli spaść. Okej, powolutku tędy. Powolutku mówię. Okej. O, ostrożnie. Są jakieś gryfy. No ptaki, no gryfy.
Ata!
Co dzieje? Łap to, łap to. Ja to specjalnie wymyślili, żeby tego, żeby... A, okej, nie mogę, nie, tam nie sięgnie. Chyba oni specjalnie wymyślili, żeby jednak prawy brat... Znaczy prawy brat. Tak, bo on jest prawy, on jest praworządny. Chodzi mi o to, żeby brat, który jest sterowany prawą gałką, był z prawej na takich wspinaczkach i na odwrót. Brat z lewej, żeby był z lewej. Co się nie dziwię. Okej, już koniec pewnie z liną. Nie? Tak, oni to specjalnie wymyślili, żeby ten... Czemu nie przeskoczycie? Czemu idziecie tak dwojako?